We're good to go.
Another prize piece of Mythbusters scrounging.
Kolejny kosztowny kawał złomu, by móc sprawdzić jakąś opowieść.
This myth is up and running.
The plausibility of this myth is actually looking really good.
Prawdopodobieństwo tej historii jest dość wysokie.
It sounds like from, from Dan's point of view, with the right size, mass, momentum, and shape, we might be able to smash this little car into a pancake.
Dan twierdzi, że przy odpowiednich rozmiarach, masie i przyspieszeniu powinno się udać zgnieść osobowe auto na placek.
Sounds encouraging.
Zapowiada się nieźle.
But what about the small matter of the compact car?
A co z małym autem?
I've traveled all the way out to the suburbs because we've got a fan here who's willing to relinquish his small European vehicle to be completely pancaked between our two semi-trucks.
Przyjechałam na to przedmieście, bo mieszka tu miłośnik pogromców mitów, który zgodził się poświęcić swój mały europejski samochodzik, żebyśmy mogli go zgnieść na placek między dwoma wielkimi ciężarówkami.
Mythbusters fans just keep on giving.
Fani pogromców mitów często robią nam
Ah, how long has that been sitting in your driveway?
About, about five years.
prezenty. Jak długo nim jeździłeś?
Really?
Jakieś pięć lat.
And you're willing to just let us destroy it?
Poważnie? I teraz chcesz dać go zniszczyć?
Well, I think it goes to a good cause.
Cóż, cel jest zbożny, będzie fajna zabawa.
I think it'd be a lot of fun.
So you've seen the show.
Oglądasz nasz program?
You know, yes, many times.
Tak, bardzo często.
You know what it's in for.
Yes, I do.
I wiesz, o co chodzi? Oczywiście.
Oh, nice.
Śliczny.
It's definitely little.
I naprawdę mały.
It's open.
Otwarte.
Oh. No, this is sweet.
Jest uroczy.
This is way too nice.
Stanowczo zbyt ładny.
But the motor's gone, so it's time to move on to bigger and better things.
Ale silnik padł, pora przesiąść się w coś większego i lepszego.
Breaks my heart to think that we're gonna smash this car up.
Serce mi pęka na myśl, że mamy zniszczyć takie cudo.
It's so, the upholstery's perfect. It's so cute.
Jest taki milusi.
Oh well, she'll get over it.
Cóż, będzie się musiała z tym pogodzić.
Well, we've gotten the requested vehicles, but none of us is really sure how you're gonna be able to crash these two semis at the same time.
Mamy już potrzebne pojazdy, ale nikt nie ma pewności, że oba ciągniki uderzą w cel w tym samym czasie.
Well, time is the right word here.
Czas to najważniejsze słowo.
That's our big concern, because if they don't hit the, the car in the middle at exactly the right time, it's not happening.
To największy kłopot, bo jeśli nie uderzą w auto dokładnie w tym samym momencie, nic się nie stanie.
We're going to put tow cables on the front of each of the semis.
Z przodu ciągników przyczepimy liny holownicze i pociągniemy je do punktu zderzenia.
We're going to pull them towards the center point, but both cables will be pulled by the same tow vehicle.
Obie liny będzie ciągnąć ten sam holownik, więc obie ciężarówki powinny uderzyć w osobowe auto dokładnie w tej samej chwili.
Ergo, both trucks ought to hit that small European car at precisely the same moment.
The plan is for a T-shaped crash course with the lorries running along the horizontal line and the tow truck along the vertical one.
Plan zakłada wykorzystanie toru w kształcie litery T. Ciężarówki będą jechały po poziomej, a holownik po pionowej drodze.
The cables will run through pulleys secured in concrete below the compact car.
Liny będą przechodzić przez bloki umieszczone pod małym autem.
The result should be a precision collision.
Efektem powinna być kolizja doskonała.
It's destruction day at the track, and the crew arrive in convoy.
Oto dzień zniszczenia. Zbliża się konwój.
There's a serious smash in store, but engineering this head-on collision will require some cunning choreography.
W planie jest poważna kraksa, ale to czołowe zderzenie wymaga pewnych szczególnych przygotowań.
Okay, Carrie, at either end of the tarmac is a truck.
Słuchaj, Kari, na obu końcach tej drogi są ciężarówki.
We're gonna connect cables to those trucks and pull the cables to a central point, which is right here.
Musimy przyczepić do nich liny i doprowadzić je do punktu środkowego, który jest dokładnie tu.
Okay.
So what we need you to do is drill a four-foot deep hole so we can sink a pole in there and put two pulleys on it.
Więc musimy wywiercić otwór na głębokość stu dwudziestu centymetrów, zamocować w nim belkę i przyczepić do niej bloki.
Wow.
Mm, niezły plan.
It's quite a plan. A lot of things have to go right for that plan to work.
Trzeba się będzie narobić, żeby się wszystko udało.
Absolutely.
Dokładnie.
But here's where we start.
No to do roboty.
Whilst Carrie bores the hole at ground zero, Grant and Tori ready the lorries for what should be a spectacular swan song.
Kiedy Kari wierci dziurę, Grant i Tori szykują oba pojazdy do ich ostatniej, jakże widowiskowej przejażdżki.
First, they drain the vehicles completely so that the collision won't lead to an explosion.
Najpierw muszą spuścić z nich paliwo, by w czasie zderzenia nie doszło do eksplozji.
Which is a shame, really, but they hope to survive this experiment to bust more myths in the future.
Trochę szkoda, lecz jeśli przeżyją ten eksperyment, będą mieli szansę zająć się obalaniem kolejnych mitów.
And for some strange reason, nobody's volunteered to drive the lorries.
Z jakichś dziwnych powodów nie znaleźli się ochotnicy do prowadzenia ciężarówek, więc trzeba się będzie posłużyć domowej roboty autopilotem.
So the perfect collision will depend on a primitive autopilot system.
Job number two, we've got to weld guide bars on that'll help keep the truck straight during the experiment.
Po drugie, musimy dopasować belki prowadzące, które pomogą utrzymać pojazd na prostej.
If they veer off, guide bars will help bring them back on the straight path.
Jeśli zacznie skręcać, spowodują, że wróci na prostą.
They've been down this destructive road before.
Robili to już wcześniej. Opowieść o zabójczej paczce chusteczek także wymagała holowanego zderzenia z dużą prędkością.
The myth of the killer tissue box also called for a high-speed collision under tow. So the lads rigged up a steering rack to keep the crash car on course right up to impact.
W tym celu do kierownicy zamontowano prosty ogranicznik umożliwiający jazdę tylko po prostej.
Can the same technique keep the two large lorries on track?
Ta sama metoda zostanie zastosowana w przypadku dwóch wielkich ciągników. Mitów.
The Mythbusters have a history of testing liquid myths.
Pogromcy mitów mają sporą wprawę w testowaniu opowieści dotyczących różnych płynów.
In a previous episode, they put cola to the test to see if this favorite drink is more than just a thirst quencher.
Ostatnio sprawdzali, czy sławna kola nie jest czymś więcej niż tylko środkiem gaszącym pragnienie.
It's kind of rejuvenating the blood, isn't it?
Wygląda na to, że odświeża krew.
Isn't that what they advertise it to do?
Czy nie o tym mówią w reklamach?
Now Carrie has another bevy of bevy myths to test.
Dziś Kari chce sprawdzić kolejną opowieść dotyczącą napitków.
Okay, what is it?
Dobra, o co chodzi?
Vodka. Our researchers have been scouring the internet and have compiled a list of the top vodka myths.
O wódkę. Nasza ekipa pogrzebała w internecie i stworzyła listę mitów dotyczących wódki.
Vodka didn't make it to the West until the nineteen forties, but Russians have been quaffing it for over a thousand years.
Wódka trafiła do Ameryki dopiero w latach czterdziestych dwudziestego wieku, ale Rosjanie raczą się nią od ponad tysiąca lat i niektórzy z nich wierzą, że posiada wiele magicznych właściwości.
Some Russians believe it possesses mystical powers. But is it versatile enough to combat cheesy feet?
Lecz czy ma tyle mocy, aby zwalczyć odór spoconych stóp?
Time for a vodka myth.
Czas sprawdzić mit o wódce.
Adam, come here.
Adam, chodź tutaj.
What do you guys have going on here?
Co jest?
We need a little help with one of our vodka myths, and uh, welcome to the Mythbusters Spa.
Potrzebujemy pomocy przy jednym z mitów dotyczących wódki. Chodzi o to, że mocząc stopy w wódce można pozbyć się przykrego zapachu.
The myth is that washing your foot with vodka is gonna cure foot odor.
Chcemy zrobić test porównawczy.
So we're gonna do a little comparison. One vodka foot and one commercial foot soap.
Jedna stopa w wódce, a druga w typowym środku do mycia stóp.
I'm wearing my oldest shoes today, just by happenstance.
Włożyłem dziś moje najstarsze buty, więc zapach moich stóp może być całkiem niezły.
So uh, my foot odor might be pretty good.
Well, I've got a ninja nose here that's going to do my sniff test.
Mamy tu także pewnego straceńca, który będzie oceniał zapachy.
Yeah.
Okay.
This is like some of the ugliest feet I've ever seen.
To najbrzydsze stopy, jakie widziałem, choć nie jestem specjalistą.
I'm not like I'm a foot specialist or anything, but you know. I think I have to do a before
Chyba muszę je teraz powąchać?
Oh, please,
test.
Bo, bardzo proszę.
present your foot.
I co?
How is it?
That's not foot odor.
Wygląda na to, że to nie jest zwykły zapaszek.
That's foot oh dear.
Yay, we got a little foot odor here.
Coś tu cuchnie.
Oh yeah, that's good.
Okay.
Świetnie, wystarczy.
Grant, it's time to turn the blindfold.
Grant, pora na opaskę.
Ready.
Gotów.
Okay, this is some commercial foot odor soap.
Handlowy środek na spocone stopy.
And then I've got vodka, which I'm gonna use more of a pouring method because
A teraz wódka i niech sobie nasiąka.
Okay.
there's not as much to soak.
Czy nie za dobrze się wam powodzi?
Would this be considered a perk of your Mythbuster uh, experience?
Mówisz do niego czy do mnie?
Are you talking to me or him?
Uh, I had to say, I think there's gonna be a lot of jealous fans out there that I'm getting my feet washed by you, Carrie.
Obawiam się, że sporo widzów będzie mi zazdrościć, widząc jak Kari myje mi stopy.
Uh, <laughs> now you know you've made it.
Teraz już wiesz, że mycie nie boli.
Oh, yeah.
Okay, sir, would you mind uh, soaking in these for a few minutes?
Czy mógłby pan zostać tak przez parę minut?
No, not at all.
So <laughs> relax in the sunshine, and we'll come back with a snip test.
No, niechętnie. Proszę odpocząć na słoneczku, a my wrócimy dokonać kolejnych pomiarów.
Busting myths, it's a tough life, but someone's got to do it.
Obalanie mitów to ciężkie zajęcie, ale ktoś musi to robić.
In the myth of the compact compact, a bit of champion eyelash batting on Carrie's part has secured two lorries and one small car.
Dla potrzeb opowieści o sprasowanym maluszku Kari zdobyła dwa ciągniki siodłowe, dwie naczepy i jeden mały samochodzik.
Now, the plan is to turn them into a savoury steel sandwich.
Teraz chodzi o to, by zrobić z tego wszystkiego wielką metalową kanapkę.
Grant and Tori have built steering rigs to keep the lorries heading straight under tow.
Grant i Tori modyfikują układ kierowniczy, by ciężarówki jechały tylko po prostej. A Adam i Jamie przyjeżdżają, by ocenić postęp prac.
Adam and Jamie arrive to check on progress.
Hey, guys, how's it going?
Jak leci?
Hi.
So is it, uh, what do you think?
Co to może być?
Is it on there?
It looks like it's gonna work.
Chyba będzie działać.
Check it out.
Sam sprawdź. Skręca?
Now,
So it's just like the uh, killer tissue box with the guide bar that'll self-correct.
Takie samo jak w zabójczej chusteczce. Taka sama belka.
Right away, Jamie spots a problem.
Jednak Jamie spostrzega problem.
The more I look at this, the more concerned I get, actually.
Im bardziej na to patrzę, tym mam więcej wątpliwości.
I, I don't mean to rain on your parade, but we only have one shot at this.
No, nie chcę się czepiać, ale mamy tylko jedno podejście.
And that almost looks like if I had a heavy enough screwdriver and, and pounded it in there, I could pry it out, you know?
A to wygląda tak, że gdybym wetknął śrubokręt, wszystko by odpadło. Tu będą działać potężne siły.
And this is, this is a lot of force.
Experience tells Jamie that the rig needs reinforcing.
Doświadczenie mówi Jamiemu, że cała konstrukcja wymaga wzmocnienia.
What if you ran a, a plate, welded it on right here,
A gdyby dospawać tu płytę,
Yeah.
and, and, and as wide as you can, and, and then weld a, a filler
a potem wspawać wypełnienie?
Yeah.
between this stuff and that?
Yeah.
I think it's a great idea because there is no movement of this arm.
Tak, to świetny pomysł, bo usztywni się ta belka.
What we're trying to do is put a guide system on the front of this truck using its own steering system, just helping it along with a lever going forward so that when the, uh, the tow trucks are pulling them, they're self-guiding.
Staramy się zamontować dodatkowy system sterowania, wykorzystując istniejący system kierowniczy. To powinno pomóc utrzymać kierunek, kiedy pojazdy będą na holu i bez kierowcy, by jechały tam, dokąd ciągnie je hol.
They, these trucks will go where the cables go. The worst case scenario here is that something happens while we're underway and these big trucks, once they're already going forty, fifty miles an hour, start to get out of control.
Najgorszy scenariusz. Coś może się stać, kiedy te wielkie maszyny będą już pędziły około stu kilometrów na godzinę i wyrwą się spod kontroli.
Um, if that happens, there's not a darn thing we can do about it.
Wtedy nic nie będziemy mogli na to poradzić.
Sounds perfect.
Brzmi rozsądnie.
As Grant and Tori make the necessary adjustments to the steering rig, Carrie's still busy boring.
Kiedy Grant i Tori dokonują niezbędnych poprawek, Kari wciąż jest zajęta wierceniem.
Inching down this hole, bit by bit.
Wkręcam się w głąb cal po calu.
Very slow process.
To strasznie powolny proces.
Wow.
I hałaśliwy.
She's down three feet. I say we call that good.
Prawie metr głębokości. Starczy?
You bet.
Zgoda.
Now, are you concerned um, that our stable part is only about twelve inches deep?
Ale martwi mnie to, że element stabilizujący ma tylko trzydzieści centymetrów długości.
Because I do have a plan B, which is to have a plate and some uh, reinforcement on that.
Dlatego mam plan B. Płyta i dodatkowe wzmocnienia.
Reinforce the heck out of everything. You know, this can't be anything flimsy here, or we're screwed.
Wzmocnień nigdy za mało. Jak coś się będzie bujać, cała nasza robota może być na nic.
With so much at stake, Jamie keeps hammering home the message that this myth is not to be taken lightly.
Swoim wielkim młotem Jamie daje znać, że ta opowieść traktowana jest bardzo poważnie.
The shaft is sunk, the plate is welded and bolted to the tarmac.
Teraz jeszcze dospawać płytę, która zostanie dodatkowo umocowana do asfaltu.
Things are rolling along nicely.
Wszystko toczy się gładko.
Everything seems to be going along fine out here. These guys are all welding their various parts into place.
Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Chłopaki spawają wspomaganie układu kierowniczego, a my chcemy roz...
While they're doing that, I'm gonna set up a cable.